Nadszedł ten czas. Ale jaki czas? Czas na jedzenie. Pełen świetnych kulinarnych sztuczek. Ech, co za nudny dzień. Przynajmniej mam swój napój. No i co teraz? Może zerknę na te chemiczne eksperymenty. Hej! To wygląda całkiem ciekawie. W tej książce jest pełno fajnych rzeczy. Przestań na mnie drzemać i popatrz na to. Spróbujmy. Ty masz napój, a ja mam mentosy. Zaczynamy. Może to nie był najlepszy pomysł. Ta, chyba masz rację. Okej, wypróbujmy następny. Klej, tak? I kola? No nie wiem. Właśnie zrobiliśmy jeden z kolą. Zobaczysz, będzie fajnie. Trochę odwagi. Okej. Podaj mi klej. Jaki klej? A, ten klej! W porządku, zaczynamy. A teraz dodamy klej, tak jak każe książka. Chyba wystarczy. Chwila, mam pomysł. Dodajmy trochę brokatu. Jasne, czemu nie? Niech się błyszczy. Czas potrząsnąć butelką. Wow, trzeba to zrobić naprawdę mocno. Może robię coś nie tak. Spróbujmy razem z marakasem. Brzmi jak świetna muzyka. Okej, chyba wystarczy. Zobacz, napój zmienił konsystencję. Otwieramy. O, dziwne. Jak wielka maś. Zobacz, jak się rozciąga. Dotknij. I co? Też chcę sprawdzić. Fu, lepkie i kleiste. Ble, zabierz to. Hej, zobacz, co się dzieje, kiedy zrobię tak. Okropność! Ten eksperyment mnie obrzydza. Zabierz to ode mnie! Zakryłem ci oczy, żebyś mogła wybrać coś na chybił trafił. Hej, znowu mentosy z kolą. Mam miętówki i napój. Co robisz z tym arbuzem? Już robiliśmy ten trik, więc teraz go ulepszymy. Wytnę dziurę w arbuzie.
Idealnie. Pachnie pysznie. Masz przygotowaną łyżkę? Czas wydrążyć cały środek.
Wow, ale się najadłam. Hej, no tak, mieliśmy robić eksperyment.
Właśnie, wlej kolę, a ja wyciągnę mentosy.
W arbuzie mieści się mnóstwo napoju.
Teraz czas na mentosy.
Chwila, nie pamiętasz? Bezpieczeństwo przede wszystkim.
Do środka, mentosie. Wow!
Jak fontanna z kolą.
To wszystko? Chlup.
<laughs> Masz mokrą całą buzię. Wciąż się wylewa.
Hej, smakuje naprawdę dobrze, spróbuj.
Nie żartuj, nie będę lizać ci twarzy. O, kule śnieżne są takie piękne. Popatrz na ten lśniący śnieg.
Chciałbym, żeby tutaj też padał. Hej, popatrz na to! Możemy sami zrobić śnieg.
O, tak! Do dzieła! Okej, każdy ma swój pojemnik. Teraz potrzebujemy tylko napoju i skrobi kukurydzianej. Do naczynia wrzucam skrobię. A teraz dodaję Sprite'a. Okej, trochę musuję. Chwila, nic się nie stało. Chcę śnieg, a nie Sprite'a ze skrobią.
Wow! Popatrz na mój! Mam śnieg!
To nie fair. Czemu tobie wyszło, a mi nie? No dalej, powiedz, jak to zrobiłeś?
Nic w tym trudnego, pokażę ci. Nie byłem pewien, czy skrobia się nada. Ale wiesz, co się sprawdziło? Pieluszka! Po prostu wziąłem nożyczki i ją rozciąłem. Pozbyłem się dołu. A potem wrzuciłem zawartość do pojemnika. W środku było tego więcej niż myślałem. I na koniec dodałem Sprite'a. Całość od razu zamieniła się w śnieg. Bo przecież pieluszki mają chłonąć płyn. Voila!
Okej, uff, myślałam, że popełniłam jakiś błąd. Daj to. A okazuje się, że po prostu oszukiwałeś. Ciesz się swoim eksperymentem.
A, przestań! Wszędzie rozrzucasz śnieg.
<laughs> To za to, że nie podzieliłeś się swoim sekretem.
Ja chcę wybrać następny.
Wybrałeś poprzedni, teraz ja. Ups, to chyba bolało.
Wcale nie, nic mi nie jest. Teraz zrobimy eksperyment z jajkiem. Zobacz, mam tu jajko i ocet.
Okej, a ja mam szklankę, której możemy użyć.
Fuj, po co to powąchałem?
Ja nie chcę wąchać. Wlej to do szklanki.
Okej, czas dodać jajko.
A teraz musimy już tylko czekać, aż ocet zrobi swoje. Bąbelków jest naprawdę sporo.
Chyba już gotowe. Nie, jeszcze nie.
Może musimy dłużej poczekać. Wieki minęły.
Nie śpię. No tak, jajko, sprawdzę je. Tak, gotowe! Eksperyment zadziałał! Obudź się, jajko jest gotowe!
Nie wkładaj tam ręki. Użyj rękawiczki. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Mam. Już wyciągam. Dziwne, jest całe gąbczaste.
O, daj dotknąć! Haha, zobacz, i też się odbija!
Zobaczmy, co się stanie, jeśli poświecę na nie latarką. Zobacz, całe się świeci. To jak jajeczna lampka.
Ten eksperyment chyba wyszedł nam najlepiej. Otworzylibyście pieluszkę, żeby zrobić fałszywy śnieg? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie podzielić się tym filmikiem ze znajomymi i subskrybujcie kanał 123 go Food, a już nigdy nie przegapicie żadnych świetnych materiałów.